Afnan nine P M, czyli inspiracja kultowym Jean-Paul Gaultier Ultramale. Zapach otwiera się świeżym jabłkiem, bergamotką i nutą cynamonu. Po chwili ujawniają się kwiat pomarańczy i delikatna konwalia, a całość osiada na zmysłowej bazie wanilii, tonki, bursztynu i paczuli. Następnie jesienny bestseller Lattafa Asad Bourbon. Lawenda i mirabelka otwierają zapach ciepłą świeżością. W sercu pojawia się kakao i gałka muszkatołowa, a całość otula wanilia bourbon z bursztynem i wetiwerią. Ciepły, waniliowo-bursztynowy aromat, idealny na chłodne wieczory. Przechodzimy do Afnan Rare Tiffany. Połączenie delikatnej róży i jaśminu z kremowym piżmem, otulone słodką wanilią. Całość doprawiona nutą imbiru i karmelu tworzy kobiecy, zmysłowy i elegancki zapach na każdą okazję. A na koniec Jean-Paul Gaultier Le Beau Le Parfum. Soczysty ananas z imbirem i irysem otwiera zapach świeżo i zmysłowo. W sercu kremowy kokos i ciepłe nuty drzewne, a w bazie tonka, bursztyn i ambra nadają głębi. A te wszystkie zapachy starannie pakujemy. Każda odlewka owinięta folią, zabezpieczona i włożona do eleganckiego pudełka. Cały asortyment znajdziesz na aromico kropka p l. Do całego zamówienia dorzucamy też mini gratisik i paczka wyrusza do Was jak najszybciej.